Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Panny i zapraszam na przesłanie z kart na miesiąc listopad, grudzień, czyli końcówka roku. Co też, drogie panny, tutaj karty mają Wam do przekazania, jakie dobre rady, jakie ostrzeżenia. Zobaczmy, no tutaj nowy początek, powiedziałam, coś się kończy, coś zaczyna dla Was, ale zaczyna z kimś, z towarzystwem, czy też z osobą, z którą kiedyś dawno utrzymywałyście kontakt. <clears throat> Jeżeli na przykład jesteście w relacji, coś Wam tam nie pasuje, karta pokazuje tutaj zakończenie, ale zaraz za tym idą nowe karty, które mówią o odnowieniu znajomości, ale odnowieniu znajomości z osobą, którą już znacie. Czyli to nie będzie ktoś nowy. Tutaj na początku ja bym powiedziała takie wow, boom. Połączyć Was może bardzo takie duże wzajemne przyciąganie, nawet seks tutaj wchodzi w grę, czyli może jakaś tam sentyment do kogoś, do kogo miałyście, drogie panny, kiedyś tam dawno. Nagle ta znajomość się odnowi, pojawi się ta osoba w Waszym życiu i troszeczkę rewolucji może wprowadzić. Ja tutaj póki co w tym roku jeszcze jakiejś stałej relacji z tą osobą nie widzę, ale tutaj karta nie mówi o tym, żeby to miała być jakaś relacja, która wpłynie na Was, nie wiem, jakoś źle, że będziecie cierpieć. Chociaż tutaj karty dalsze mówią dwojako, może wyjaśnię, o co chodzi, żeby tutaj ciekawości stało się zadość, bo ta osoba, którą może kiedyś w przeszłości idealizowałyście, ona już nie jest tą samą osobą, którą kiedyś była. Ona będzie Wam dawać tyle, ile będzie ona uważała za słuszne. Może Wy byście chciały dać jej całą siebie, całego siebie, a tu tak nie będzie, bo to ona będzie tutaj stawiała jakieś granice, jakieś warunki, czy to spotkań, czy no generalnie Ta znajomość będzie się odbywała na jej zasadach. To Wam może nie pasować. Możecie się troszkę poczuć tacy, że tak jakbyście powtarzali tą samą historię po raz kolejny. Nie chodzi o historię konkretnie z tą osobą, ale ogólnie jakieś relacje, które gdzieś tam były w przeszłości. Taka osoba, która się broni, która jest zraniona na błędach i na tych błędach się jakoś tam nie uczy. Czyli tak się w pewnym momencie możecie, drogie panny, poczuć. <clears throat> Przy czym ta osoba, którą już znacie, która gdzieś tam w waszym życiu dalszym się pojawiała, ona nie ma złych intencji. Ona tutaj nie zamierza was oszukać. Ona wyłoży kawę na ławę, to co ona tak naprawdę chce od was. Tylko wy sobie możecie jakąś tam teorię do tego dorobić, nie wiem, wielkiej miłości czy czegoś <clears throat> innego i z tego powodu możecie poczuć się w pewnym sensie pokrzywdzeni. Karty radzą też tutaj, a propos już niemiłości, nie uczuć, ale karty radzą zwrócić uwagę, drogie panny, na swoje zdrowie. Na to, żeby się nie załamywać, jeżeli jakiś, nie wiem, no tutaj źle się poczujecie, jakieś kiepskie wyniki będą, no to wiadomo, doktor Google prawdę ci powie, doktor Google prawdę ci powie i tam tak mamy tendencję wszyscy, tak twierdzę. <clears throat> Tutaj nie ma co nie generalizować, bo ja uważam, że wszyscy mają tendencję do tego, żeby spojrzeć w internet i zapytać, co mi dolega. Internet tak na końcu pokazuje, że słuchajcie, masz raka i tak dalej, umrzesz. Także nie sięgajcie, drogie panny, po tego typu, w cudzysłowie, porady, bo to tak naprawdę jest o, nie powiem co, ale nic nie warte. Skupcie się na sobie trochę. Powiedziałabym, skupcie się na sobie, skupcie się na tym, co dostajecie w tym miesiącu od tej drugiej <clears throat> wami zainteresowanej. No wy chyba wychodzicie, wy będziecie bardziej tą stroną, która jest zainteresowana niż ta druga osoba, ale skupcie się na tym, nie idealizujcie, nie dorabiajcie teorii, tak samo w zdrowiu.
Karta mówi, żeby nie wymyślać, nie dorabiać teorii do czegoś, o Boże, bo się źle poczułam, to już na pewno umieram, tak? No nie znam panny, która byłaby jakimś hipochondrykiem. Panny to są raczej takie twarde osoby, też twardo stąpające po ziemi, ale wy w pewnym momencie możecie gdzieś tam jakieś takie momenty <clears throat> załamania mieć. Także, drogie panny, pod tym kątem i relacji, i zdrowia głowa do góry. Co dobre może Was spotkać w tym miesiącu, to powiedziałabym jakaś tutaj sytuacja, sprawa, spotkanie, gdzie ktoś Wam daje coś za nic. Na zasadzie ja tu rządzę, słuchaj, podoba mi się Twoja praca, czy też jakieś inne sytuacje, gdzie, nie wiem, jesteście w kolejce do lekarza zapisani na 10 lat do przodu i nagle dzwoni telefon, słuchaj, pani przyjdzie za tydzień, bo się zwolnił termin. Czyli coś takiego, co dostaniecie za nic. Nie musicie na to ani zapracować, ani nie wiem, jakiejś energii w to włożyć. Mogą to być też jakieś cenne dla Was informacje, bo czasami taki prezent materialny jest mniej wart niż dobra, cenna, wartościowa informacja. Więc na to też, drogie panny, zwróćcie uwagę. No, ta końcówka roku może być taka dla Was trochę przewrotowa, taka nie, że spokojna, tak, kończy się rok, zaczyna się nowy, tylko możecie zapragnąć tu jakichś emocji, jakichś zmian, ja bym powiedziała, takich trochę rewolucji, bo w tym życiu, które prowadzicie, może jakoś było to monotonnie. Nie mówię, że nudno, ale nie czuć było jakiejś satysfakcji. Nie czułyście jakiejś satysfakcji, także ta osoba, która wkroczy do waszego życia, ta, którą już znacie długo, długo, ale kontakt się gdzieś tam po drodze urwał, ona dużo takich zmian w waszym życiu wniesie, ale nie mówię, że tutaj złych, bo na zasadzie wy się może zakochacie, a ona tak naprawdę będzie chciała tylko, żebyście byli jej znajomymi, ale ona może też zmienić jakiś tutaj światopogląd wasz, zmienić podejście do pewnych kwestii, zmienić podejście do samego życia, czy też do innych osób. Bardzo, powiedziałabym, ciekawa końcówka roku dla Was, panny, i dbajcie o to swoje zdrowie. Nie posiłkujcie się żadnymi tutaj internetami, jeżeli coś tam będzie budziło Wasze wątpliwości, to należałoby się udać po prostu do lekarza. Dziękuję bardzo, że wszystkiego dobrego.